Wcześniej przyznałeś, że nie chcesz być przez kogokolwiek nielubiany i dodałeś, że nie ma człowieka, który otwarcie przyznałby się, że lubi być nielubiany. Zgadza się. Jestem taki sam. Wolałbym uniknąć bycia nielubianym przez innych. Rzekłbym, że stwierdzenie nie ma człowieka, który otwarcie przyznałby, że lubi być nielubiany, jest bardzo trafne. To powszechne pragnienie. Pomimo to i bez względu na nasze starania, są ludzie, którzy nie lubią mnie i są tacy, którzy nie lubią ciebie. To fakt. Co czujesz, gdy ktoś cię nie lubi albo gdy odnosisz takie wrażenie? Krótko mówiąc, jestem bardzo zaniepokojony. Zastanawiam się, czy sobie zasłużyłem na tą niechęć i co niestosownego zrobiłem albo powiedziałem. Zaczynam rozważać, czy może powinienem wobec tej osoby przyjąć inną postawę. Rozpamiętuję to bez ustanku i mam przytłaczające poczucie winy. Niechęć do bycia nielubianym przez innych. To pragnienie jest dla istot ludzkich całkowicie naturalne, odruchowe. Kant, jeden z wielkich współczesnej filozofii, nazwał to pragnienie inklinacją. Inklinacją? Tak, inklinacje to instynktowne, odruchowe dążenia. Jeśli jednak ktoś uznałby, że wolnością jest życie za podobieństwo kamienia turlającego się po zboczu i pozwalanie na to, by kierowały nami inklinacje, pragnienia czy impulsy, to takie podejście byłoby niesłuszne. Żyjąc w ten sposób, w istocie człowiek byłby niewolnikiem pragnień i odruchów. Prawdziwą wolność można porównać do popychania od spodu turlającego się samego siebie. Popychania samego siebie od spodu? Kamień jest bezwolny. Gdy już zacznie staczać się w dół, będziesz gnał, dokąd poniosą go naturalne siły grawitacji i pędu. My jednak jesteśmy nie kamieniami, ale istotami zdolnymi do stawienia oporu inklinacjom. Możemy zatrzymać się w pędzie i zacząć wspinać. Potrzeba uznania zapewne jest naturalna. Tylko czy chcesz się staczać jak kamień, by zyskać szacunek w oczach innych? Chcesz odbijać się i obtłukiwać jak toczący się głaz, aż wygładzisz wszystkie kanty? Czy prawdziwy ty to ten mały, obły kamyk, który z ciebie zostanie? W żadnym razie. Chcesz przez to powiedzieć, że wolnością jest opieranie się instynktom i odruchom? Jak wielokrotnie powtarzałem, w psychologii Adlera wszystkie problemy uważa się za te natury interpersonalnej. Innymi słowy, szukamy wyzwolenia z pęt relacji międzyludzkich. Chcemy się z nich wyswobodzić. Życie w całkowitej samotności jest jednak rzeczą absolutnie niemożliwą. W świetle tego, o czym dotychczas rozmawialiśmy, odpowiedź na pytanie, czym jest wolność, powinna stać się oczywista. Jak ona brzmi? Krótko mówiąc, tajemnica wolności tkwi w byciu nielubianym przez innych. Że co? Na czym miałoby to polegać?
Na tym, że ktoś może cię nie lubić. To dowód na to, że dążysz do wolności i jesteś wolny oraz oznaka tego, iż żyjesz w zgodzie z własnymi zasadami. Bycie nielubianym bezsprzecznie jest nieprzyjemne. Gdyby to było możliwe, człowiek chciałby żyć tak, aby wszyscy go lubili. Chciałby zaspokoić swoje pragnienie bycia docenianym. Ale starając się żyć tak, aby wszyscy cię lubili, wpędzisz się w straszliwą niewolę. Poza tym, to niemożliwe. Dążenie do wolności ma określoną cenę. Ceną wolności w relacjach międzyludzkich jest bycie nielubianym przez innych. Nie, zupełnie się z tym nie zgadzam. Nie ma mowy, aby coś takiego można było nazwać wolnością. To szatański sposób myślenia, który prowadzi do złego. Zapewne myślałeś o wolności w kategoriach wyzwolenia się od systemu, że wolnością jest wyrwanie się z domu, ze szkoły, z firmy albo z kraju. Jednak nawet jeśli wyzwoliłbyś się z trybów jakiejś organizacji, nie zyskałbyś prawdziwej wolności, dopóki człowiek nie przestanie się przejmować cudzymi opiniami, dopóki będzie się obawiał popadnięcia w niełaskę i nie pogodzi się z faktem, że być może nigdy nie zostanie doceniony, dopóki nie będzie w stanie podążać swoją drogą. Innymi słowy, taki człowiek nie będzie wolny. Chodzi więc o to, żeby być nielubianym przez innych. Chodzi o to, by nie obawiać się bycia nielubianym. Nie twierdzę, że powinieneś żyć tak, by być nielubianym i w żadnym razie nie namawiam cię do złego, nie myl tych pojęć. Dobrze, postawmy sprawę inaczej. Czy ludzie potrafią udźwignąć ciężar wolności? Czy człowiek jest tak silny do tego stopnia, by nie dbać o to, że jest nielubiany nawet przez własnych rodziców? Czy ktoś może być aż tak przekonany o własnej nieomylności, tak niepokorny? Nie trzeba być ani przekonanym o własnej nieomylności, ani niepokornym. Wystarczy rozdzielać zadania. Ktoś może mieć o tobie złe mniemanie, ale to nie twoja sprawa. Myślenie w rodzaju on powinien mnie przecież lubić, albo tyle dla niego zrobiłem, to dziwne, że mnie nie lubi, jest kolejnym przejawem nastawienia na nagrodę i ingerowania w cudze sprawy. Trzeba iść do przodu bez lęku przed byciem nielubianym. Nie żyć na podobieństwo bezwolnie staczającego się kamienia, lecz wspinać się na stok. Tym jest dla człowieka wolność. Przypuśćmy, że mam przed sobą dwie możliwości i mogę wybrać tylko jedną. Życie, w którym wszyscy mnie lubią, lub życie, w którym niektórzy ludzie są mi nieprzychylni. Bez namysłu wskazałbym drugą. Zamiast zamartwiać się tym, co sądzą na mój temat inni, chcę podążać własną drogą. Innymi słowy, pragnę być wolny.
Czy teraz jesteś wolny? Tak, jestem. Nie chcesz być nielubiany, ale nie wadzi ci to, jeśli jesteś. Zgadza się, zadanie nie chcę być nielubiany zapewne należy do mnie, ale nielubienie czy lubienie mnie przez kogoś to już nie moja sprawa. Nawet jeśli jest ktoś, kto ma o mnie marne zdanie, nie mogę się w to mieszać. Parafrazując przytoczone wcześniej porzekadło, można oczywiście starać się doprowadzić konia do wody, ale to, czy koń się napije, nie leży już w naszej gestii. Jest to jakiś wniosek? Odwaga do bycia szczęśliwym obejmuje też odwagę do bycia nielubianym. Kiedy zdobędziesz się na taką śmiałość, wszystkie relacje międzyludzkie przestaną być dla ciebie ciężarem. Nigdy bym nie przypuszczał, że w gabinecie filozofa usłyszę o byciu nielubianym. Świetnie zdaję sobie sprawę z tego, że to twardy orzech. Zapewne trochę czasu zajmie ci rozgryzienie go i przetrawienie całej sprawy. Gdybyśmy dziś kontynuowali rozważania na ten temat, to przypuszczam, że niełatwo będzie ci wszystko spamiętać. Wolę więc porozmawiać z tobą o czymś innym. O pewnej osobistej sprawie mającej związek z rozdzieleniem zadań i na tym teraz poprzestać. Zgoda? Ta sprawa także dotyczy relacji z rodzicami. Moje kontakty z ojcem zawsze, od dzieciństwa, były najeżone problemami. Matka zmarła, gdy miałem dwadzieścia kilka lat i właściwie nigdy nie mieliśmy okazji poważnie ze sobą porozmawiać. A po jej śmierci relacje z ojcem stały się jeszcze bardziej napięte. Stan ten utrzymywał się do czasu, gdy natknąłem się na psychologię adlerowską i zrozumiałem przyświecające jej idee. Dlaczego miałeś złe relacje z ojcem? Jak przez mgłę pamiętam, że kiedyś mnie uderzył. Nie przypominam sobie, czym zasłużyłem. Kojarzę tylko, że schowałem się pod biurkiem, by mu uciec, ale wyciągnął mnie i mocno uderzył. Nie jeden raz, ale wiele. Ten lęk przemienił się w traumę. Wydaje mi się, że właśnie tak do tego podchodziłem. Zanim zetknąłem się z psychologią Adlera, mój ojciec był milczkiem i ponurakiem, ale doszukiwanie się przyczyny naszych złych układów w laniu, które mi wtedy sprawił, jest przykładem etiologii Freuda. Z perspektywy teleologii Adlera interpretacja przyczyny i skutku rysuje się zgoła na odwrót. Mam na myśli to, że przywoływałem wspomnienie bicia, bo nie chciałem poprawy stosunków z ojcem. Zatem najpierw obrałeś sobie za cel niechęć do poprawy układów z ojcem, a nie chęć naprawienia tego, co się między wami zepsuło. Otóż to, wygodniej było mi nie pracować nad poprawą wzajemnych relacji. Mogłem wykorzystać taki wizerunek ojca jako pretekst do nieradzenia sobie z własnym życiem. Było to dla mnie korzystne. W grę wchodził też aspekt wzięcia odwetu na Kostycznym ojcu. Właśnie o to zamierzałem cię spytać. Nawet jeśli odwróciłoby się związek przyczynowo-skutkowy, co w twoim przypadku oznaczałoby umiejętność autoanalizy i dojścia do wniosku, że moje relacje z ojcem są złe nie dlatego, iż mnie uderzył, ale dlatego, że nie chcę ich naprawić i w tym celu przywołuję wspomnienie dawnego incydentu, to w istocie co by się zmieniło? Fakt pozostaje faktem, rzeczywiście zostałeś uderzony w dzieciństwie. Można na to spojrzeć z perspektywy gry kartami relacji międzyludzkich. Dopóki na bazie etiologii będę myślał, że moje relacje z ojcem są złe, dlatego że mnie uderzył, utkwię w przekonaniu, iż nie jestem w stanie nic na to poradzić. Ale jeśli potrafię przyznać, że przywołuję wspomnienie bycia uderzonym, gdyż nie chcę poprawy relacji z ojcem, to będę dysponować kartą, która może uzdrowić nasze układy, bo wystarczyłoby zmienić cel, żeby wszystko naprawić. Czy to rzeczywiście wystarcza? Oczywiście. Zastanawiam się, czy naprawdę tak czujesz. Teoretycznie cię zrozumiałem, ale pod względem emocjonalnym jakoś to do mnie nie przemawia. To kwestia rozdzielenia zadań. To prawda, że miałem skomplikowany układ z ojcem. Był upartym człowiekiem i nie łudziłem się zbytnio co do tego, że uda mi się wpłynąć na jego uczucia. Jest też zupełnie prawdopodobne, że nawet zapomniał o razach, które mi kiedyś wymierzył. Jednak wtedy, gdy powiązałem postanowienie o naprawieniu relacji, nie miało dla mnie znaczenia to, jaki styl życia wiódł ojciec, co o mnie sądził albo jaką postawę przyjmie w reakcji na moje podejście. Te sprawy były zupełnie nieistotne. Nawet jeśli ze swojej strony nie zrobiłby nic w kwestii naprawienia naszych stosunków, nie dbałbym o to. Chodziło tylko o to, czy ja postanowię to zrobić, bo to ja zawsze trzymało kartę tej relacji międzyludzkiej. Karta tej relacji zawsze była w twoim posiadaniu? Tak, wielu sądzi, że karty relacji międzyludzkich rozdają inni ludzie. Właśnie dlatego zastanawiają się, co ktoś o nich sądzi i w rezultacie żyją, spełniając cudze oczekiwania. Ale jeśli potrafiliby zrozumieć koncepcję podziału zadań, dostrzegliby, że to oni trzymają wszystkie karty. To nowy sposób myślenia. Czy dzięki twojej zmianie twój ojciec także stał się innym człowiekiem? Nie zmieniałem się po to, by zmienić ojca. To błędne podejście, zakładające próbę manipulowania kimś. Nawet jeśli się zmieniam, zmienia się tylko moje ja. Nie wiem, co w wyniku tego stanie się z innym człowiekiem i nie jest to coś, w czym mogę uczestniczyć. To także kwestia podziału zadań. Oczywiście może być tak, że równocześnie z moją zmianą, ale nie przez nią, drugi człowiek również się zmieni. W wielu przypadkach ta osoba nie będzie miała innego wyjścia, ale nie o to chodzi i bezsprzecznie może być tak, że ów ktoś pozostanie taki, jaki był. W każdym razie zmiana retoryki i zachowania obliczona na manipulowanie ludźmi jest bezsprzecznie niewłaściwa.
Innymi manipulować nie wolno i manipulować się nie da. Wydaje się, że kiedy mówimy o więzach międzyludzkich, zawsze najpierw przychodzą nam do głowy relacje między dwojgiem ludzi albo między człowiekiem a grupą. Ale pierwszą jest relacja z samym sobą. Jeśli ktoś przemożnie pragnie być doceniany, karty relacji międzyludzkich zawsze będą rozdawać inni. Czy należy powierzać karty życia innym, czy raczej samemu trzymać nad nimi pieczę? Poświęć proszę trochę czasu na to, by w domowym zaciszu powtórnie przemyśleć koncepcję zadań i wolności. Będę tu na ciebie czekał. Do następnego dnia. Dobrze, przemyślę to. Cóż, w takim razie... Poczekaj, proszę, chciałbym cię zapytać o jeszcze jedną rzecz. Mianowicie? Czy ostatecznie udało ci się naprawić relację z ojcem? Tak, oczywiście, a przynajmniej tak sądzę. Ojciec zachorował i przez kilka ostatnich lat życia wspólnie z rodziną musiałem się o niego troszczyć, aż któregoś dnia, gdy zajmowałem się nim tak jak zwykle, ojciec powiedział: dziękuję. Nie sądziłem, że w ogóle zna to słowo. Byłem zdumiony i poczułem wdzięczność za wszystkie minione dni. Przez długie lata opieki starałem się jak mogłem, jeśli mogę tak to ująć, doprowadzić ojca do wody i na koniec się jej napił. Wydaje mi się, że to zrobił. Bardzo ci dziękuję, do zobaczenia o tej samej porze. Było mi bardzo miło i ja ci dziękuję.